To jest słowo na poniedziałek. Upór w operze. Czym różni się wytrwałość od upartości? Niedobrze, jak nam się pomieszają znaczenia, bo zupełnie nieświadomie możemy wkręcić się w niebezpieczną spiralę. Upór betonuje elastyczność myślenia. Nie pozwala na logiczną analizę nowych faktów. Utrudnia współpracę zespołową. Strzela na oślep do ludzi mających odmienne zdanie. Zamiast wyciągać wnioski, broni do upadłego własnych poglądów. Nie uczy się na błędach i obwinia innych za własne niepowodzenia. Odmawia nauki rzeczy niepasujących do światopoglądu. Różnice zdań zamienia w konflikt. Wytrwałość pomaga w zmianie sposobu dotarcia do niezmiennego celu. Adaptuje się do nowych warunków. Współpracuje i szuka aliansów. Wyciąga wnioski i rekonstruuje mapę. Przyznaje się do błędów. Dojrzale spogląda na posiadane zasoby. Nie szuka magicznych sztuczek i skrótów. Kontroluje ego. Jeden i drugi termin oznaczają trzymanie się czegoś, ale dostarczają naszemu życiu zupełnie innego rodzaju chwytu. Upór jest stanem bardzo upiornym, transformującym pomału zupełnie fajne osoby w zombie. Postscriptum. Nie uważasz, że niektórzy ludzie wolą mieć rację niż być szczęśliwymi?